Dzień dobry, nadjechała paczuszka. Kot widzę, że sobie ją już upodobał. Panienko, czy ty będziesz ją otwierała? Frecik, ci, Frecik. Fajnie się siedzi. <laughs> Paczka nie jest zbyt szeroka, ale się kotek mieści. No, dobra. Otwieramy paczuszkę. I jeszcze są dwie inne. O, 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 już, już, łobuziarki. Co pada śnieg, tak? Ej, ej, ej! Halo, halo, koleżanko! Fretuś! Co to za bijatyka? Mleczka się napij lepiej. Proszę bardzo. No pij, pij. A Fretusia rzadko pije mleko. Wodę jeszcze rzadziej. No proszę, jak się udało nagrać. Pomalutku. No już dobrze, nie przedłużajmy. Czyli otwieramy. A tu będzie druga paczuszka. A za chwilkę przejdziemy też do trzeciej. W tej będzie coś roślinnego. Oho, przykleję. Uhuhu. A są to, wiecie co Państwo moi, są to <clears throat> sztorby, czy też sztobry, nie wiem jak się wymawia, jak się mówi, winorośli. Zobaczymy, czy się uda ukorzenić. Jest pierwszy kwiecień. Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo. Kotka też, tak? Mrusia. Mrusia, nie gryź lepiej. <laughs> Mrusia, Mrusia, kochana. Granatowe, drobne. A tu jest średnie, ale co? Deserowe? Różowe, deserowe, średnie. O, super. Granatowe, drobne mam, ale też są pewnie różne odmiany. Fioletowe, duże. Też ciekawie. Bardzo dziękuję. Super, super. Piękna sprawa. Oby się ukorzeniło.
Dalej. I cóż, jeszcze tutaj bulwa, to już wiem, że to jest bulwa, cebula. Cebula Kaleli mianowicie. <gasps> Jaka gigantyczna! O nie, nie, jaka gigantyczna. Zaraz, ostrożnie. Mrusiu, ty tam nie operuj, kochana. Ale jak fajnie <laughs> zrośnięta. Bałwanek prawie, że. No. Bardzo dziękuję. Żółty kolor. To ma być na żółto kwitnąca. Mrunia, Mrunia, zostaw te badyle. Proszę, już stożek do ziemi pójdzie. Dzisiaj, jutro. Kolejna i piękny, duży okaz. Naprawdę wspaniała jest. I kolejna. Dziękuję bardzo. Teraz czas na paczuszkę numer 2. To na bok. A znajdują się tu rzeczy potrzebne jak najbardziej do tego, by opisywać rośliny. A mianowicie jest tu wielka ilość tabliczek, etykiet. 100 sztuk w jednym opakowaniu było i w drugim opakowaniu również 100 sztuk, z czego 50 takich, 50 takich z otworem. Można przewiesić, prawda, sznureczek i na roślinie zawiesić. Ja mam całe mnóstwo z zeszłego roku. W trakcie czyszczenia jestem, ale to będzie za mało na te moje uprawy arbuzowe, melonowe, kwietne. Taka wielkość tabliczki. Dlatego trzeba było dokupić, uzupełnić. Także te na pewno arbuzy i melony, te pozostała roślinność. O, i tu ewidentnie z obu stron czuć szorstkość, czyli jest szansa, że nie zmyje się po prostu napis. A i jeszcze coś pokażę Państwu, co kupił ogrodnik MarDar, <laughs> ogrodniczka.
Psujek. Nie dadzą bulwy, to chociaż taśmę poskubię. Zostaw, bo to niebezpieczne. A oto co kupiłam. Markery olejowe. Doczytałam się, gdzieś natknęłam, że coś takiego istnieje. Marker olejowy. Niezmywalny. Jak piszemy nim, czuć zapach farby olejnej. Niezbyt mocny. Przed pierwszym użyciem, słuchajcie Państwo, to taka ciekawostka. Ja tego nie wiedziałam, więc teraz się dzielę tą informacją. Przed pierwszym użyciem, bo tak, to nie pisze nam, prawda? Przed pierwszym użyciem należy tak, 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 trząchać, trząchać, ale przede wszystkim pompować, tak każą nam. Zobaczcie, coś takiego robić, żeby pompka zaczęła pracować. Tak, chowa nam się ten tutaj sztyfcik i tak długo, o, zaczął pisać. Dobra, dobra nasza. W ten sposób się uruchamia tabliczkę. Piszemy. Mamy pomarańczowy, taki nie do końca. Mamy żółty. I mamy czarny. Koszt takiego markera około 5 zł. Na Allegro kupiłam. Te tabliczki, które pokazywałam wcześniej, również. Także delikatny zapach farby olejnej. Czuć jest. Głęboko w to wierzę, jak to mówią politycy, że będzie rzeczywiście niezmywalne to. Idziemy do trzeciej paczki. A tu piękne tulipany, nie moje, i już niedługo w naszych ogrodach zakwitną. Oto trzecia paczucha, paczucha ogrodnika. Same przydatne rzeczy. Pauzę zróbmy. A mianowicie znajdują się tutaj doniczki do wysiewu. Mam całe mnóstwo zeszłorocznych, z poprzednich lat. Lecz dla arbuzów i melonów muszą być nowiutkie, świeżutkie, nieskażone grzybem, pleśnią i tak dalej. A nie mam czasu na mycie, czyszczenie tych donic. Te są niedrogie, na Allegro kupione. 8 na 8 centymetrów.
Wystarczy spokojnie. Oraz kilka, czyli chyba 150 zamówiłam. 100 albo 150. I troszeczkę mniejszych, 7 na 7 cm. To jest dosłownie groszowa sprawa, ale trzeba wyczaić sprzedawcę. Kto chce, to podam namiary, bo jest tych ofert dużo. No, to tak się ma. I cóż tu dalej? Do pelargonii i roślin kwitnących. Wspaniała rzecz, bardzo lubię tego typu nawozy. Nawóz granulowany do borówek, do magnolii, wrzosów, azali, do roślin kwasolubnych. 2 kg i to zdaje się 15 zł, czy około kosztowało. Oraz blandeka 2 na 3 metry, ale blandeka taka jasna, nie niebieska. Ma pełnić funkcję zadaszenia. Ma osłonić chociaż część arbuzów przed ulewami czy przed jakimiś tam warunkami niesprzyjającymi. Gramatura 110 gram zdaje się. Dwie takie wzięłam, zakupiłam. Mam też folię czterosezonową, bo arbuzy będą punktowo osłaniane przed tymi właśnie warunkami złymi, chociaż ich część. Czyli dwie sztuki. Na zdjęciu na aukcji było narysowane, znaczy było zdjęcie, że rogi są wzmacniane, że są otwory i jakąś metalową klamrą wykończone rogi. Aha, tak. Jest coś takiego. Plastikowa klamra, przepraszam. Czyli to jest blandeka wzmacniana. No i cóż tu się znajduje w pudle? Wapno ogrodnicze. Troszkę późno, ale będę bieliła. 7,50 za kilogram. Taki koszt. Będę bieliła drzewka. Będziemy. I to na tyle. Przygotowania trwają. A tu jeszcze zobaczcie. Zostało mi jeszcze tyle fiszek, nożyków do czyszczenia. A te markery nie chcą się zmywać. Niektóre się dają lepiej, niektóre nie dają się. Całe mnóstwo. Dużo już poczyściłam.
No dobrze, pozdrawiam, kończę. I cóż, zima, 1 kwiecień, zima. A tu w garażu jeszcze czekają pelargonie, których we wcześniejszym filmie o zimowanych roślinach nie pokazywałam. Przyniosłam je, by zacząć przesadzać. Lantana, jeszcze tak szybciutko pokażę. Kwitnąca na żółto lantana. Tak wygląda. Pozostałe dwie, jedna padła, pozostała druga wegetuje, może przeżyje, ale zamówiłam już kolejne odmiany. No tak. Cóż tu jeszcze z nowinek zakupowych? W sklepie ogrodniczym nieopodal mojego domu pojawiła się wspaniała ziemia Wokas. Taki czarnoziem. 80 litrów, 21 złociszy. Nie wiem, jak to kosztuje w innych miejscach. I 50 litrów, uniwersalna, 18 złociszy. Tak się ceny mają. W zeszłym roku była tańsza. I co jeszcze? To są doniczki do czyszczenia, doniczki. Mam taką kastrę wielką i tu mieszam rodzaje ziemi. Czyli przede wszystkim z kopców kreta, z kretowisk pozyskuję ziemię i mieszam z jakąś uniwersalną, z jakąś kupną. Z zakupów jeszcze jest obornik bydlęcy granulowany. Także takie małe przygotowania, niby nic takiego, ale takie małe przygotowania trwają u mnie. Bo nic więcej nie mogę robić, dopóki nie zaoramy terenu arbuzowego. A nie możemy zaorać na razie, bo rośnie jeszcze żyto i wyka kosmata. Tak. Do widzenia już.